Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prosty retusz starej fotografii w Photoshopie. Będzie to również praca zaliczeniowa na media cyfrowe. Mam tutaj przygotowaną jakąś starą fotografię, którą w Google znalazłem. Prze- przerzucamy ją do Photoshopa. Zmieniamy tryb na skalę szarości, żeby łatwiej nam było pracować. Zwiększamy również rozdzielczość obrazu, na przykład na dwieście pięćdziesiąt D P I. Widać, że mamy tutaj jakieś zagięcia, tak? Mogą być ubrudzenia, brakujące fragmenty. No i Photoshop daje nam całą gamę narzędzi do korygowania tego. Powiększamy na przykład tutaj fragment. Możemy skorzystać na przykład ze stempla. Zwiększamy tutaj go, powiedzmy, do piętnastu pikseli. Zaznaczamy jakieś miejsce z altem i stempel kopiuje nam po prostu obraz stamtąd w nowe miejsce, tak? Można w ten sposób to zrobić. Można skorzystać również tutaj z tego pędzla korygującego, punktowego, no, który po prostu czyści nam, może nie tak dobrze jak stempel, tak? No ale powiedzmy, że jak parę razy w danym miejscu popracujemy, to zbierze to jakby z tła kolor i przeniesie go tak w to miejsce, które się różni. Bo to w ten sposób działa po prostu, że prze-, sprawdza, które piksele się różnią, tak, i uśrednia to. Mamy również smużenie, które po prostu rozsmarowuje plamę. Zaraz pokażę. No i też w miarę w-, można w ten sposób usunąć te zabrudzenia, tak? W ten sposób tło najłatwiej jest robić. Na przykład jak tutaj mamy już bardziej szczegółowy element jak oko, no widać, że niska jakość jest zdjęcia, trzeba najpierw to wyostrzyć, żeby w ogóle dało się cokolwiek zrobić. Bierzemy tutaj filtr, wyostrzanie. Jeszcze można raz zrobić. No. No i teraz powiedzmy, że można tym stemplem najłatwiej będzie to miejsce chyba robić. Zmniejszamy go znacznie. Zaznaczamy, że pobieramy stąd barwę, tak, i prze-, przenosimy ją tutaj. Rekonstruując w miarę to oko, tak. Tutaj znowu stąd pobieramy, tak, żeby mniej więcej się kolory zgadzały, tak. Potem jeśli na przykład będzie zbyt wyraźna granica między tym, co my robiliśmy, a normalnie, to można rozmycie wziąć, które po prostu zmiękcza jakby ten krawędzie. Na przykład, nie, to, to już będzie o wiele lepiej wtedy wyglądało.
No, na koniec można zwiększyć jeszcze kontrast barw, klikamy kontrol L. No i na przykład zwiększamy czerń, tak. No, można się tym pobawić, tak żeby jak najlepszy efekt zrobić. No, na, na koniec zapisujemy fotografię, no i mamy gotową. Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia.